Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zrobił nam się taki prawdziwy jesienny klimat, jak widać. Pochmurnie pada. Także pewnie targi będą teraz jeszcze bardziej słabe, ale zobaczymy, co tam będzie, także zapraszam na film.
To na wyjściu to
I zaczynamy od pocztowych.
jeszcze nagrywasz.
No, nagrywam, no to zaraz powiem. Co gołąbki po defałach pan mówi, młode, tylko bez obrączek po 3 dyszki. Pocztowe takie pan przyjechał z nimi. A szariki po ile pan ceni tego tutaj? 3 dychy też? 3 dychy szarik, dobra. Bo już tu taki murzyn jest. I te pocztowe po defałach. Pan mówi o siwe takie. To zamojskie jeszcze. Zamojskie też 3 dychy?
Tak.
Dobra, wszystko 3 dychy.
Nie?
Mhm. Tutaj króliki po 40, tutaj pan ma drugie po 60. Co to jest za rasa?
Te kalifornijskie.
A kalifornijskie, dobra. To są młode jeszcze.
Tak.
Młode, dobra.
Młode, małe.
Takie króliki.
No tak.
Mhm. A tutaj ten rudy?
Nowozelandzka samica, 120 zł.
120 zł nowozelandzka samica, dobra, taka ruda. I tutaj gołąbki, to nagrywałem u pana ostatnio też. Rzeszowski. Siwy. Ten rzeszowski za ile pan ma? Tego rzeszowskiego?
100 zł.
Za stówkę?
Tak.
Stówka, dobra. Rzeszowski, tu szariczki. Boki. Kurskie. O, tak oto wygląda u pana. Tu jeszcze takie szariki. Tu mamy takie gołąbki po 3 dyszki. Krakowiaki. Tutaj ceple chyba, albo zamojskie. I jeszcze... Nie, i tyle. I tu jeszcze z tyłu jest ten murzyn. Takie gołąbki po 3 dychy. No a te białe to ma pan ceple, czy to są zamojskie?
Cepele.
Cepele, no, ceple, no. Takie białe, 3 dychy sztuka. Dobra.
Chociaż 50 zł.
Dobra. Mamy takie pocztowe, tarczowe po 3 dychy, dwie samiczki i tutaj niemiecki wystawowy, tak? Po stówce, co najmniej, no 5 dych stówka. Dobra, a te tutaj szariki? Po ile?
A to nie szaryki, to są tak, to są tak, że...
Aha. Aha, tak, no. Dobra, to po ile to? 40, dobra. Krymki po 6 dych mamy, tu pocztowe różne jest i za dychę, i droższe. Tutaj żółte te fajfry po 160, tak?
160.
60 żółte. A czarne?
Czarna stówka.
Czarne stówka, dobra. Tak jak słychać, takie gołąbki, krymki. Tutaj jeszcze ma pan kurki po 35, rosa. Takie o kurki fajne, można brać.
Tu mamy takie chyba motyle warszawskie. Takie o. Winerki. I tutaj wszystkim znane już pawiki te po 5 dych. To co pan miał kiedyś, tak samo ma teraz. Jak widać różne barwy, zbytnio nie pokażę, bo to wiecie, duże ogony, to trzeba byłoby wyjąć, żeby pokazać, a pana nie ma przy klatce. Po 5 dych ma. Takie o, jakieś tutaj tarczowe, nie tarczowe, tylko lęcie. Żółte. Pocztowe, dyszkę pewnie, takie siwe. W tej niskiej klatce, co kiedyś nagrywałem. Siwki takie, tutaj pan ma jeszcze jakieś połowę. Różne gołąbki. W różnych cenach, ale chyba tak po 3 dychy. 3 dychy, co nie? Pan ceni zazwyczaj, no.
Lub 20.
10, 20, no. Murzyny. Bociany też pan ma. Można negocjować, można brać. Sam kiedyś brałem od pana bociany, murzyny. Zdrowe, fajne. Już wam powiem szczerze, że pusto prawie. Słabe targi niestety nadal. Nic się nie poprawia w tej kwestii. Dalej mało ludzi przyjeżdża, mało wszystkiego, także takie słabe relacje niestety. Mamy niemiecki wystawowy, ale niestety cen nie znam. Pana nie ma przy klatce. Taki czerwony, żółty, biały, siwy. Niemiecki wystawowy. Tutaj chyba też. Trochę nie odróżniam niektórych ras jeszcze. Pawiki. Jo. Tutaj kariery znowu to co były ostatnio. Takie ładne. To pewnie stówkę czy więcej. Pocztowe.
Te kariery to pana?
I pocztowe też jeszcze nie wiem. Pewnie po 3 dychy pocztowe, a reszta to nie wiem. A taki królik mieszany z Belgią za 5 dych, samiczka. Nie może się sprzedać coś. To ładna. To widać chleb dostała do jedzenia. O, ładna.
3 miesiące.
Słucham?
Ponad 3 miesiące.
Ponad 3 miesiące, aha. Taki ładny królik. Można przyjeżdżać i brać. Tu klatka wyprzedaż, wszystko co widzicie. Jakiś pocztowy, jakiś szarik, jakiś pawik. Podychę, wyprzedaż. To pan ma jeszcze tego kogucika chyba. Ceny nie znam, bo nie ma go przy klatce. Tutaj kaczki chyba po stówce to ostatnio były. Tu też dalszy ciąg kaczek u pana. Takie o, i miód pan sprzedaje, tu znowu kaczki. Klatki.
No.
O, pan sprzedaje też klatki, ale mówię, nie ma go teraz tutaj, więc nie spytam dokładnie ile co kosztuje, bo tu mamy pocztowe po 4 dyszki, sztuka. Tu ryś za 5, tak to po 4. Siwki takie. Tu wcześniej nagrywałem, to pocztowe DV pan ma. To widzicie, o. Taki ładny. Jak się widzicie, świecą aż. Zdrowe gołąbki. O.
Można przyjechać, wybrać coś. Młody. O. Dzisiaj dużo nie ma, tu mamy jakieś chyba parkę kurek pocztowe tutaj. Ale pana nie ma przy klatce, znowu wszyscy się zwijają, takie słoneczniki. Te kurki po 40 z tej klatki, z tej 45. To jest rosa, tak rasa? Tak, rosa. Rosa, dobra. I kurki. Mamy takie ładne pocztowe, widzicie, takie ładne ma narośl na dziobie. Siwki takie. Takie pocztowe, znaczy mam swoje pocztowe, ale nagrywam, wie pan, też na ten, na internet.
A, to pan nie kupuje, nie?
No. Tutaj taki tygrys, samczyk za 3 dyszki, tak?
Tak.
I białe też 3 dychy. Dobra, teraz króliki po ile pan ma?
40.
40, dobra. I tutaj te różne.
No różnie, dlatego tego 50.
Mhm.
A te to tam po 30.
Dobra, tu jeszcze mamy staropolskie.
No to te po 60.
60, dobra. Widzicie, siwe. Szymel biały. Tu pan ma takie DV z papierami. Po 8 dych, tak? Ten DV? 8 dych. Z papierami, z kartami, jak słychać. Także nie żadne łapane, tylko pańskie DV. A no.
Przywiezione z Niemiec oryginalne gołębie.
A polskie po 5 dych, tak? Dobra. To jest taki DV, samczyk. 8 dych. On jest z którego roku?
17.
17 rocznik. Ładny taki, ciemny, grochowy. Przepiórki chińskie mamy po 5 dych. Za sztukę, takie malutkie. Myślę, żeby sobie założyć je, ale zobaczymy jeszcze. Tu zwykłe przepiórki, papugi faliste, tęczowe po 5 dych. Jeszcze takie pan ma. No i znowu malutki targ, tak jak myślałem. Mało ludzi, mało wszystkiego, jak ostatnio niestety. No i dla mnie już koniec targu, ja się zwijam. Mało ludzi było, mało wszystkiego. Kupiłem sobie młodego żółtego, pocztówkę oczywiście. I to byłoby na tyle, żegnam się z wami, dzięki, cześć. Krótkie relacje, ale nie ma co kręcić. Na razie.